Cześć, witam Was w drugiej części o Raddipurze. Więc tak, tutaj będzie krótki materialik tylko, taka wzmianka co i jak. Zrobiłem błąd taktyczny i najpierw dałem powietrze, wtedy zacząłem rozładunek i się zrobiło mi coś takiego, że pompa hydrauliczna nie chce mi upchnąć tłoka wyżej, że <laughs> produkt nie chce się zesunąć, więc przy rozładunku najpierw trzeba unieść, a później jak spadnie, dopiero wtedy powietrze dać. A tak poza tym teraz jak już zaczęło lecieć, to całkiem spoko leci. Przyzwolenie jest na 2 bary, więc wydaje mi się, że raczej jak już w końcu spadnie, to raczej nie powinno być problemu, ale będzie trzeba dobrze beczkę opłukać. Bo no się na pewno przyklei z przodu, jeżeli już teraz przywarła jest podniesiona na jakieś, nie wiem, 70%. A taki system tutaj jest, że trzeba guziczek klikać co 2 minuty, żeby meldować swoją obecność przy rozładunku. Dobra, w takim wypadku co? Dajemy powietrze tylko z dołu. No teraz dmucham akurat tutaj 1,5. No i myślę, przy takim ciśnieniu zostanę, już nie będę tutaj szalał. No, jest 1,5 na filtrze, a na beczce mamy 1,2. 1,2, 1,3, to coś w tych granicach. No i w takim wypadku właśnie trzeba po troszeczku. Trochę się rozładowuje, troszeczkę unosimy, aż do skutku, aż spadnie. A mój błąd, pierwszy raz wiozę ten towar i powinienem najpierw podnieść beczkę do samej góry, aż spadnie i dopiero wtedy dawać powietrze i dawać ognia. No ale dobra, zobaczymy jak się sypie. W tej chwili sypie jakieś 10 minut, a myślę, że się wyrobimy w jakieś 45-50 minutek i zobaczymy do środka, czy się zesypało. Właśnie ten mało przyjemny moment w tym całym rozładunku, że no co kiedyś już wspominałem, że ten produkt cały jest z przodu, zwłaszcza że wczoraj musiałem odsypać ten nadmiar i też mi się wydaje, bo tam do jednego bara tak starałem się pompować 0,8, 1 bar i to pewnie też swoje zrobiło, że się poprzyklejało. No i właśnie to jest ten moment, że <laughs> kiedy to pizgnie, to się wysypie wszystko naraz. No ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Dobra, idzie, na razie tłoczysko pcha. Zobaczymy, może będzie widać na kamerce. O, teraz słychać, że pompa zaczęła szybciej chodzić.
Poczekajcie, pokażę wam, jak to wygląda. Było przed chwilą tam 140-150 bar, bo tutaj jest graniczna wartość tego tłoka. O, a tyle nam spadło. Czyli już mamy, czyli już jest ok, czyli już połowa zesunęła. Będzie git. A normalnie zazwyczaj jak nie wiem, jakie jest ciśnienie, jaki to jest produkt, jakie ciśnienie tam dawać, tak żeby było w miarę przyzwoicie, żeby ładnie schodziło, to tam daję te 0,8, 0,9, 1 bar. No ale to akurat kolega od nas z firmy, który to wozi tak częściej trochę niż ja, przejeżdża, mówi, że to śmiało można ognia dawać i się nie przejmować, że to ładnie schodzi. Więc nawet tutaj po manometrze widać, że ucieka. A zwłaszcza, że tutaj na firmie też mówią, że nie ma jako takiego limitu, że 2 bary można cisnąć, to lecimy i nie przejmujemy się. A byłoby całkiem fajnie, gdyby to normalnie zeszło, bo ta beczka to jest ADR-owska znowu, co tam kiedyś miałem, czy... A chyba nie wiem, ja nawet nie wiem, czy ją miałem, czy nie. Ma te zderzaki z tyłu i to pizdowate jest, kurde, do pukania, to ciężko jest młoteczkiem dojść tu z tyłu. A ten wibrator, on działa, działa, fajnie działa. O, to nam pomoże. Samo podłączenie, no to tak jak widać tutaj na załączonym obrazku. Mamy do naszej instalacji podłączony wąż i kompresor klienta, przejściówka z tanka na mały strażacki na 60 i wężyk seteczkę naszą podłączoną do instalacji. No jedyna innowacja, która tutaj jest, no to że trzeba ten guzik wciskać, żeby kompresor się nie wyłączył. Bo jeżeli nie wciśniemy guzika raz na 2 minuty, no to nam blokuje silos, blokuje rureczkę i wyłącza kompresor. I wtedy potem trzeba albo cofać, albo kombinować, zależy jak się uda. A tutaj z ciekawostek, które widzę, to temperaturka. Trzeba uważać, żeby sobie łap nie poparzyć, jest 130 stopni. To te wszystkie złącza, te wszystkie metalowe elementy, tutaj węże, nie węże, kolano, to wszystko jest gorące, więc bez rękawic to ani rusz, albo czekać, aż ostygnie. No tak teraz dopiero zwróciłem uwagę, że ten kompresor klienta daje kurde czadu ostro. Czyli produkt, który lubi ciepło w tym wypadku, czyli na swoim kompresorze można śmiało go rozładowywać na ciepłym. W sumie on też jest taki wilgotny, taki kurczę, taki no taki gliniasty, można powiedzieć, coś w tym rodzaju. Kurwa, znowu. Co 2 minuty. Sam w sobie jest ciężki, ale bardzo ładnie idzie. No, ale to sobie podsumujemy jeszcze na sam koniec. Zobaczymy, co zostało, co nie zostało i jak to się mówi, nie będę dzielił skóry na niedźwiedziu. Zobaczmy tutaj jeszcze, jak ucieka. Co słychać na manometrze?
Ale zaraz fajrant. A zaraz wam powiem, ile czasu się sypie. Zerknę tylko na tacho. Sypie się, proszę ja was, 20 plus 10 na rozłożenie, 12 to jest 32 minuty na chwilę obecną. Więc ja musiałem pauzę zacząć kręcić, bo kuźwa muszę dojechać do bazy, a tutaj mamy jakieś 30 km dalej bazę. No ale dobra, mniejsza z tym, nie o tym temat. Albo w sumie od razu wspomnę, bo zaraz tam się znajdzie ktoś, kto będzie płakał, że na pauzie robię rozładunek. To niestety od czasu do czasu troszkę trzeba chociaż te 15 minut sobie przyciąć, bo zbraknie mi potem pół godzinki, dlatego muszę chociaż 15 wykręcić, a no czasami tak bywa, nie przeskoczysz. Tak jak widać, tu już mamy 0 w zasadzie. To teraz już rozpoczynam redukowanie ciśnienia na beczce, żeby szybciej mi zeszło i żebym mniej musiał wypuścić w instalację albo na zewnątrz. Muszę się zapytać, czy można do silosa, czy na zewnątrz muszę, ale to jest raczej brudzące, więc pewnie do wewnątrz. Więc sobie myślę, zredukujemy tak do 0,8 jednego bara i będzie mniej do spuszczania tego powietrza. Jak tam temperaturka? <clears throat> Ale ogień na wężach. A jeżeli chodzi o sam wibrator, to to, nie? Bo mogą być, tak jak tutaj jest umiejscowiony na przodzie beczki, na tyle beczki i tu jeszcze może być na ramie z tyłu. Mamy takie beczki też takie specjalne, że mamy 3 wibratorki i wtedy jest taki duży elektryczny. Jego pod kabel od siły się podpina. To jest taki kurde, że jak jest pusty silos już, to aż ziemia dookoła wibruje, aż kurde śruby brzęczą. No już jest taki konkret. A w kontekście ciśnienia na beczce, nie? Jak się już rozładuje, to też warto spuścić ciśnienie całkowicie przed wjazdem na wagę, jeżeli tam istotna jest waga, jeżeli się ważycie przed i po, bo mając ciśnienie w beczce, no to wiadomo, bo sprasowane powietrze też coś waży, tak? No to będzie różnica na rozładunku. Możecie mieć pusty silos, a na przykład jeszcze będzie 60, 80, 40 kilo. Patrz, znowu to piszczy. Okej, kliknąłem. I później tam, czy z firmy, czy gdzieś tam na tych dokumentach wagowych, no to będzie ta różnica i mogą potem mieć problem, czy to macie produkt, czy nie macie i kupa głupich pytań. A jak jest pusta beczka, to i bez powietrza, no to wiadomo, że wtedy jest rzetelnie, chyba że waga jest zepsuta, no to wtedy też co innego, nie?
Zerknijmy sobie do środka. Co tam słychać? Co zostało, czego nie na wadze, wyszło 40 kg różnicy, więc w normie można powiedzieć. No to są zamknięcia właśnie do ADR-owskiej beczki. O, takie fajne są, kurcze. Czy całe powietrze zeszło? Zeszło. Manometry 0 pokazują, ale warto się upewnić. Pusto, pusto, dobra. O, tu zadyma jeszcze jest. Pokaż to. Kurde, z tyłu to raczej jestem pewien, że zeszło, ale z przodu... O, gówno widać. Ale nie, no widzę tutaj, nie wiem, czy w kamerce będzie widać, ale widać dno silosa, więc... Widzicie tam coś? Czy nic nie widzicie? Dobra. Jak na moje oko jest puściuchno, musicie mi na słowo uwierzyć. Czyli tak, a to dobra, zamknę to, zejdę na dół i sobie podsumujemy. Dobra, czyli tak, ten produkt ogólnie jest całkiem spoko, gdyby nie ten załadunek, kurde, beznadziejny, bez wagi, to gdyby był na wadze, kurde, to byłaby rewelacja. Nie jest trudny w wysypywaniu, przy ładowaniu też nie, nisko osadzony, do jednego dekielka. Tylko trzeba pamiętać, żeby przy rozpoczynaniu rozładunku najpierw unieść beczkę całkowicie, albo dość wysoko, żeby on spadł i następnie dopiero wtedy dawać ciśnienie, bo taki błąd zrobiłem i co zauważyłem. Ciśnienie można dawać wysokie, temperatury można dawać wysoką. Ogólnie rozładunek trwał 50 minut samo sypanie, więc całkiem spoko. Jak on się tu nazywał? Raddipur. Kurde, muszę zapamiętać Raddipur, że spoko jest. Dobra, jak wam pomogłem, to się bardzo cieszę, więc myślę do następnego produktu, do następnego jakiegoś takiego małego poradniczka i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, hej!